Gdzie twój domek? O, tu jest twój domek. Widzisz? Tu będziesz dzisiaj spał. Śpimy dzisiaj w przedszkolu. Wasko? Tak, przyjechaliśmy do cioci. Zobacz, co ciocia ci kupiła. Misia, zobacz, misia ci kupiła. Będziesz miał misia z Ikei i kocyk. Nie wiem, gdzie jest.
Tutaj tak była ta
O, zobacz, tu masz kocyk taki sam, co w domu. Zobacz, jak będziesz miał fajnie. Zobacz. Widzisz? Metki musimy tylko odczepić. Wasko! Wasko! Chodź, poszukamy sobie miejsca do spania. Gdzie będziesz spał? W której sali? Chodź, może w gwiazdkach. Chodź, zobaczymy. Może tu? Tu będziemy spali? Nie, tu nie. Chodź. Może tu? W grupie tygrysków. O, w grupie tygrysków. <gasps> Tu ci się podoba, czy nie? Hmm? Fajna sala, co? Duży dywan. <gasps> Nie można. Idziemy dalej szukać. Zobacz, tu masz budę swoją. Może u cioci w gabinecie. Co? Zobacz, Wasko. Chodź, chodź zobaczysz. Będziesz spał w tym domku? Zobacz. Zobacz i swój kocyk będziesz miał taki sam jak w domku. Zobacz. Kupiłyśmy tobie. O, masz tu kocyk, będziesz miał w budzie. O. Jeszcze tu był misiek taki. O, zobacz. Zobacz, i takiego misiaka będziesz miał, jak chcesz. No. Idziemy dalej. Zobaczymy. Chodź, o tutaj. Wasko. Wasko, chodź tu. Chodź. Zobacz. <laughs> Ale się mu podoba. Wszędzie wszystko wącha. Ale zabawki. Salę wybiera, jeszcze nie wie, gdzie będzie spał. Tutaj też się nie podoba. Idziemy dalej. Jeszcze tutaj, do maluchów. Może u maluchów będzie spał. Chodź, do jeżyków pójdziemy. Sala jeżyków. Ale dywan fajny. O, dywan to mi się podoba. Ładny.
Puzzle. Chodź, Wasko, będziemy spać w gabinecie. Tam nasze miejsce. Chodź, jesteś szefem, chodź. Ty szef, ja szefowa i śpimy w gabinecie. Chodź. Idziesz do budy, bo ja biorę się do pracy. Chodź. Chodź tutaj do mnie. Chodź. Podoba ci się u cioci? Fajnie jest u cioci. No, idź na razie do budy, idź. A, ploter, bez tajemnic. Ploter Cameo 4. Co się dzieje? Co się dzieje, piesku? Nie chcesz iść do budy? Nie chcesz? Wolałbyś spać w domu, tak? Może jutro wrócimy, albo pojutrze. Ale u cioci też jest fajnie. Zobacz, masz tu swój domek. No, nie smutaj się. Wasko, nie smutaj się. Smutasz się? O. Nie lubisz spać poza domem? Ja też nie. Ale damy radę. Damy radę razem? Będzie dobrze.